A widzisz, jednak działa moja teoria, że jeśli, jeśli kliknę nagrywanie, to będzie mi migał kursor. <clears throat> I takie informacje dla widzów, którzy mnie akurat oglądają. Ten materiał, który widzieliście, to jest, to jest podzielone na party. Na pewno to zauważyliście. Nie mam bata, żebyście nie dali rady zauważyć, ale godzina i trzydzieści minut zajmowało dwa, no nawet nie dwa i pół giga. To jest dla mnie wow. Czacha rozwalona. Ogólnie już przestałem płakać, więc jest dobrze.
Ja też przestałem płakać, już mi przeszło. Doszedłem do siebie troszeczkę. Pozbierałem się po tej trudnej walce ze śmiechem.
Pozbierałeś się z ziemi, tak? Mówisz? Mówisz? Mm.
Uff, to było trudne.
Chowaniec przyrost plus piętnaście. Chochlik przyrost plus piętnaście.
No. Porozrzucało ich trochę tutaj po mapie. Który masz poziom bohatera?
czternasty, bo nie ekspię go coś.
No ja mam w jednym jedenasty, a w drugim mam siedemnasty.
No dokładnie, ja mam, ja mam siódmy i czternasty i pierwszy. <laughs> Także no, Krystian jest trochę na złej pozycji.
Christopher?
On jest takim przydupasem i on, wiesz, on takie ochłap, ochłapy zbiera i pucuje, pucuje jajka innym.
Pucuje. Aj, kurde.
E, jakie mam, jaką mam armię na...
Christopher.
Na... Jak on się nazywał, kurczę?
Gór... Górni...
Gremlin, o! Górnik...
Górnizon?
Nie, Górnico nie, Gremlin. Nie śmiej się z Gremlina, jeszcze zobaczysz. Najwyżej zginie... O, przyłączyć się sam. Ty, patrz, jak jestem zajebisty. Rekrutuj piknierzy. Wal się. Co ja tutaj mam? Wow.
Wataha stary, co?
Mnóstwo przeciwników, gobliny. Nie, nie atakuję.
Wataha Chimer, o człowieku, ale
Ty, człowieku, znalazłem trzeci zamek, jestem wow, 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 wow.
jesteś wow.
Jestem wow.
Just... Justin. <laughs> Justin. Justin. Justinek.
Ty, horda przeciwników, chochlik, no chyba ich pojebał w tym momencie.
Górnizon odpala racę. <laughs> Gdzie podbijać zamek. Górnizon, jak ty tam wlazłeś?
No wiesz, no górnizon umie kopać w górę i w dół, nie? I jebany się wykopał w górę, ale miał w dół. Plany były w dół, ale on się w górę wykopał. I tak to zjagruska za, za ten zatrudniasz do polskiej roboty przez niemieckie zle, e, zleceniodawstwo.
Uwaga, pójdę. Za...
Tak to wychodzi później.
Ruska zawleczka chciałem powiedzieć.
<laughs> Czemu zawleczka?
Nie wiem.
Ej, a tak normalnie i tak poważnie, to tutaj masz na dole w prawym rogu, tam gdzie masz nieodkryte behemoty, grupę tylko, więc mógłbyś się spokojnie powalić, tak jak i te mnóstwo przeciwników, kościane smoki i ruszyć w dalszą przygodę.
No wiem, ale ja wolę pucować jajka innym Krystianem. No bo Krystian lubi.
Chodzi mi o joga.
A, a nie, bo Jogi, a ten obecnie ten. Co robi Jogi? No puszcza się na dziwkach, nie widzisz? Między grotą a kurczę Kores y, areną jest. W drodze na dziwki jest, no patrz. Jebany kurczę się skampił.
No, królewskie.
Myślał, że go nie zobaczę.
Prostytutki królewskie.
Taka ranga, prostytutka królewska. Takie, taką jednostkę sobie wynajmę.
Ten się troluje w namiocie, postaw mu namiot.
<laughs> On sam stawia namiot. Już teraz.
Nie, nie chcę płakać.
Panienki, stawiam namiot. Zapraszam do mnie.
O Jezus.
Namiot u Krystiana jedyne pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za wstęp. Ewentualna pała.
Dokładnie. Na pałę.
Wstęp na pałę nabiera nowego zna- znaczenia.
Gościu wali na pałę, nie?
No.
Dobra.
Nie, nie, nie. Nagrywanie kilku, <clears throat> kilku godzinnych materiałów nie wróży nam dobrze.
Strzela z petardki. Mnóstwo ataken. Tak, pewnie.
Ile masz kasy? Tak z ciekawości.
Tak z ciekawości odpowiem ci, że mam trzysta czterdzieści osiem tysięcy.
A, w końcu więcej. Haha. Więcej, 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 więcej. W końcu więcej. Ty, ale bym mógł się gdzieś wykąpać w końcu, kurczę.
Bo co, co ty lenisz w ogóle?
Jest godzina pierwsza, my nagrywamy. Także Czadar niedługo musi iść Lulu, bo jutro ma germanizację jakąś.
Tak, germanizacja plus lekarz.
Nie.
Muszę o ósmej rano wstać. Nie, o sz-
Aha, bo coś mówiłeś, że coś z kostką, czy tam gdzieś coś tam masz, nie?
Tak, tak, tak.
No, no.
Nie, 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 nie.
No tam jakiś mięsień z prawej strony, no. Mięsień prawego jaja od lewej strony, od strony stojącego fiuta.
No, znaczy się nie. No.
Mniej więcej.
Dokładnie. <laughs> Dokładnie. Dokładnie. Ale tak poważnie to idę jutro na rozmowę <clears throat> do lekarza w sprawie, w sprawie mojej dalszej przyszłości, więc zobaczę, co to będzie. Muszę wstać o godzinie szóstej rano. Nie, o siódmej. O siódmej rano muszę wstać, tak dokładnie. Jechać na rozmowę.
Aktualnie gracz tym
Będę wyglądał jak prawdopodobnie jak zombie, ale ona mnie lubi, więc pewnie powie kilka słów, zada pięć pytań i pójdę stamtąd.
No lubi cię.
Nie wiem, czy będę je rozumiał do końca, bo będzie mówiła w języku niemieckim. <laughs> Ja do niej będę mówił po polsku, powiem jej, że chcę iść na psychiatryka. Do psychiatryka.
Polak? Nadajesz się idealnie.
Ehm, zobaczmy, Jogi. Czy możesz rozwalić mnóstwo przeciwników królestw, królewskie nagi?
Kurewskie nagi.
Też mi pani nie ryj, wiesz?
Ku, ku, kuryku. Kopytko. Kiedyś była taka reklama, stary, z plusa. Ko, kopytko?
<laughs> Nie, beka.
Dobra, starczy. Czas podjąć kurewskie nagi.
<laughs> Hmm.
To rób swoje.
Robię, zdobywam na kolejny zamek. Znaczy jeszcze nie. Ale jestem, jestem blisko, dochodzę do punktu wyjścia. Do punktu kulminacyjnego dochodzę.
Ja myślę, że to są kurewskie nagie.
<laughs> Brzuch mnie przez ciebie boli.
Albo jeszcze lepiej, kurewsko nagie.
<laughs> To brzmi nieźle.
O, stary.
Dobra, zaatakuję. Szybka walka, tak.
Takie, tacation, ale komentuj. A nie, bo ty robisz szybką walkę.
No, szybka walka. <laughs> Dobra, skomentuję. Ofiary bitwy. dwadzieścia cztery krom. Te, jak one mają.
Szybka walka, stary. Szybki komentarz.
Dobra.
Koniec.
Skończył się, to już było na tyle. Takie szybkie, że koniec zobaczyliście.
Szybki.
<laughs> Nie, ale ludzie muszą mieć niezłą polewkę z takich debili jak my. Śmiemy się z niczego, tak.
Ja myślę, że oni nie będą uważać nas za normalnych ludzi. No, sami odpowiedzcie w komentarzu, jak to obejrzycie, jak do, dotrzecie do tego ósmego partu, czy tam dziewiątego, czy tam już setnego, to powiedzcie, czy, czy to jest normalne? <laughs> Wstawiać film parogodzinny po dziesięć minut?
Cicho. Dobrze, nie po pięć.
Spamimy nim, kurde, będziemy spamować nasz YouTube'owy kanał. Aż się zesracie tym, zżygacie tym Heroesem. Wyjdzie.
Obiecałem im codzienny odcinek. Teraz nadeszła okazja, aby dotrzymać tej okazji.
Żeby dotrzymać tej okazji.
<laughs>
Nadeszła okazja, aby dotrzymać okazji. <laughs> I ta, ta godzina mnie psuje. I później tym gorzej.
Nie, co ja robię, jakbym się A D H D. Jakbym miała A D H D, się zajmuję. Ty, a może mama o tym nie, nie wiem.
Może nie zachowujesz się jak psych, psychol jakiś, zdecydowanie stary. Jakiś taki maniak stary. Nie, dobra, bo jak tu zaraz coś... Ten... Jezus, starczy, starczy, bo mi już żyłka pękła w mózgu.
Muszę okno otworzyć.
Ty dusisz śledzia, dusisz, stary.
Troszkę.
<laughs> To, że trolla zaliczasz, też to śledzia dusisz.
Co to jest? Który to odcinek? Boże, nerka mnie boli od śmiania.
Dziesiąty.
Nie, żartuję, nie, nie boli nerka. Nerka jest zdrowa. Ale zdecydowanie chce mi się sikać.
<laughs> Jakie wyznanie. Nerka jest zdrowa, ale chce mi się sikać.
Zdecydowanie.
Mistrz podkreśla. Także jak będziecie taki dziwny dźwięk słyszeli, jakby woda z kranu leciała, to już wiecie dlaczego.
To jest ciepły mocz.